Nie miałeś kamery, to mi wychodziło.
No. Ui.
Stary dziad jeszcze umie. Rozpoczynamy naszą przejażdżkę w Dzień Dziecka na skatepark. Franek na święta dostał deskorolkę i tak naprawdę oprócz jakichś takich przejażdżek u nas po działce, no nie mieliśmy okazji jej przetestować, więc ruszamy na skatepark. Mój rower zapakowany jest na full. Dzisiaj jadę na trekkingówce wyjątkowo, ale to tylko po to, żeby zrobić taki bikepacking. Tak więc do zobaczenia na miejscu. Dotarliśmy na miejsce i zobaczcie, o, Franek zmęczony, Leonek sobie jeszcze tutaj drzemkę strzelił. Małgosia, o, widzę, niezmęczona. O, a tak wygląda mój rower. Zapakowany w deski, Leona hulajnogę. Najważniejsze, że się zmieściło. Franek już się nie może doczekać, chyba za chwilę będzie jeździł.
Wow! <laughs>
A zjechałem na plecach.
O matko. Szaleńcy.
Zjechałem na plecach.
Widziałam. O matko.
Krępuję się kamerą. Nie miałeś kamery, to mi wychodziło.
No. No. No, udało się. No, gdzie jedziesz? No. <laughs> Ui.
Pojechał tata. Uważaj na tych kamieniach, wiesz, bo tam jest trochę niebezpiecznie. Przez te kamienie. Cały? Cały? Wam tata zrobił, tak. Jedzie, super, hejo.
No dawaj. Po kolei. Wiesz, że rękę złamię?
To? To nie łam.
Stary dziad jeszcze umie. Mały przystanek na lody. Zatrzymaliśmy się, żeby troszeczkę osłodzić sobie dzisiejszy dzień. O, zatrzymaliśmy się tutaj w Zalesiu w Barnikówce. Dobre lody.
Świetlik.
No jak go się ci smakują?
Dobra.
Dobre. A Leonowi? O, Leon zamiast lizać, to rączkami je. Dobrze, że mieliśmy mokre chustki i trochę ręce przetarliśmy przed lodami. Ama, no. O, a Franek gdzieś tam sobie usiadł i też koruje swoje z piankami. Także smacznego.
Taką piękną drogą wracamy już do domu. I w dalszych planach świętowania Dnia Dziecka mamy otwarcie sezonu basenowego. Także dziękujemy wszystkim, którzy zostali do tego momentu. Pamiętajcie o łapkach w górę oraz o subskrypcji naszego kanału. I już niebawem spotkamy się na relacji z jakiegoś kolejnego wyjazdu bądź z odwiedzenia jakiegoś fajnego miejsca dla dzieciaków. Pozdrawiamy, dobrego dnia, trzymajcie się, hej!